Witajcie moi kochani na kolejnym odcinku ze zdrapkami urodzinowymi. Mówiłam, było dużo gości. Goście wiedzą, że ja zdrapki lubię, także zdrapki dostałam. I chcę Wam je wszystkie pokazać. Nie drapałam żadnych poza kamerą, wszystkie będą na odcinkach. I tym razem są to zdrapki od mojej najstarszej siostrzyczki, od Tereski. Oj, kochana, ogromne serca dla Ciebie za przyjazd z rodzinką, za piękne prezenty, bo oczywiście te zdrapki były tylko dodatkiem. Była też również taka piękna bransoletka. Ja biżuterię takie z świecidełka uwielbiam. Także wszyscy o tym wiedzą. I było jeszcze inne dodatki oczywiście. A zdrapki to też dodatek do prezentu. O tak, dwa razy Paradiso, krzyżóweczka XXL i dwie pisanki, których dawno nie drapałam. Miałam w przesyłkach wielkanocnych. Paradiso, zdrapka u mnie numer 1. <laughs> Także nie nadrapane. Zdrapiemy razem. Dla Tereski zostawiajcie ogromne serca za piękne prezenty, za piękne zdrapeczki, za super towarzystwo, super zabawę, imprezę. I zaczynamy od pisanki z numerem 30. Zacznę od bonusa, bo w bonusie szukamy motylka, a jest serduszko dla Ciebie, kochana. I mam liścia i tofi. Powinny być trzy takie same, także jak są dwa różne, to już dalej nie drapię. Słońce, jabłuszko, biedronka, koszyczek, wiadro, jabłuszko, dzwonek i tofi. Dla potwierdzenia pokażę Wam kontrolne. Są G i E. Druga pisanka numer 47 w bonusie garniec. Motylka nie miałam nigdy. Jest perła i wiadro. I baranek, tam jeszcze był kwiatek, kwiatek i liść wszystko zepsuł. Gra trzecia, mazurek, koniczynka, baranek, biedronka, słońce, wiadro, baba, kapelusz, marchewka i gra siódma, zajączek i marchewka. Czyli tutaj też pisanka jest pusta.
Chyba długo leżała, bo się ciężko drapie. A i G. No dobrze. To teraz sobie dokończę krzyżówkę. Krzyżówka ma numer 5 i w bonusie słowo kaptur. Brakuje mi tylko literki R. A w krzyżówkach w tej pierwszej nie utworzyło się nic, w drugiej utworzyło się jedno i w trzeciej również jedno. Także zobaczymy, co tu z tego wyjdzie. Kolejną literką, którą szukam, jest E. Literka E. Tutaj, tutaj, tutaj. I chyba literki E się skończyły. Teraz w środkowej jest tu E. Ewa. Wyraz drugi. Przy okazji wszystkie Ewunie pozdrawiam. I w trzeciej E jest tu, tu, tu. No dobrze. Kolejne to S. Ciekawe, czy to R <laughs> będzie, czy nie będzie. S, literka S. Ale jak to będzie pusto, to się, kochana, nie przejmuj. Najważniejsze, że byłaś, że się świetnie bawiliśmy. Tu się tworzy drugi wyraz ustawa. Czy pierwszy w tej górnej? Pierwszy. Ustawa. Tutaj są dwa. To się pomyliłam z tą. Literka S. Stefan Ostryga. I tutaj literka S. Jest komiks. Tworzy się wyraz drugi. I tak ci spryciarze to zawsze zrobią, że utworzą się po dwa. Teraz literka Z. Literka Z. Jest tu. Jest tu. W środkowej literka Z jest tu, tu, I w ostatniej literka Z jest tu. Dobra. Ostatnia. Czy to będzie R? Nie, po co? Jest H. Co było w kapturze? Uuu, pod kapturem było 5000, to dlatego nie dali. Literka H jest tutaj. Literka H jest tutaj. I w ostatniej literka H jest tutaj. Czyli tu jest baba i komiks. Krzyżówka pusta. E i C kontrolne. No to zabieramy się za wisienki na torcie, czyli za Paradiso. Pierwsza jest z numerem 3. Paradiso. Wiadro i torba. Wiadro, torba. Że Paradiso dosyć szybko mi idzie, to nie nadrapywałam. Nie przygotowywałam. Wiadro, torba. Może się zdarzyć, że coś tam zgubię, ale znajdę. Także spokojnie, bez stresów. Nie denerwujcie się. <laughs> Żółw i łódź. Żółwik jest, żółwik jest. Gdzie jeszcze? I tu są łódki. Dobra. Kolejne, w którą stronę iść? Tu nie, tu jest pusto, więc tutaj pójdę. Kompas i aparat. Szukamy kompas, aparat. Tu jest kompas, aparat, kompas. Światełko trochę włączyłam, bo już mi się wydaje, że jest ciemno. O, jest w końcu płaska ryba. Dawno jej nie widziałam. Deska i ryba. Rybka, ty teraz przynieś szczęście. Jest deska. Jest ryba. No to tylko po jednym. Dobra. Teraz napój i motyl. Napój, motylek. Jest napój.
Jest motylek. Tu jeszcze była ryba. Napój i motylek. Nie widzę. Tu było, gdzieś mi mignęło wiaderko przegapione. Gdzie to teraz mi... A, tu. Tu jest wiaderko. Teraz latarnia i ośmiornica. Jest latarnia. Ośmiornica. Ośmiornica. Tu jeszcze jest napój. I co mamy? Kapelusz i bluzka. Bluzka jest. Kapelusz jest. Dobra. Krabik i chmura. Tu jest chmurka. Chmurka. Chmurka i krabik. I koniec. Kolejne to flaming i okulary. Jest flaming, okulary, okulary. I to wszystko. Ostatnie dwa, arbuz i mewa. Jest arbuzik, jest mewa, mewa. Paradiso puste, RCO, ale jeszcze przed nami z numerem, bo to było z trzecim, teraz z numerem drugim. I szukamy teraz tutaj w dwójce nutę i deskę. Nuta, deska. Tu jest deska. Tu jest nutka. Nutka, deska.
Nutka, deska. Wiem, że wszyscy chcieli sprezentować zdrapki wygrane. Ja też lubię, jak komuś daję, że są wygrane. Ale wiadomo, zdrapki mają to do tego, że dają dużo frajdy, zabawy, przyjemności, a nie zawsze są wygrane. Doskonale o tym wiemy, także jak tu nie będzie nic, to się absolutnie nie przejmujemy. Palma i kostium. Nie płaczemy w poduszkę. Palma, kostium. Dwa kostiumy były, a palma była jedna. Dobra. Kolejne. Ej, to nie tu. Tęcza i serce. Tęcza, serce. Serce. I gdzie mi zniknęła tęcza? Przecież musi gdzieś być. Tu. Jest. Bo tutaj właśnie nie dają pustych symboli. Płetwy mewa. Tu jest mewa. Płetwy mewa. Tu są płetwy. I tu siedzi sobie mewa. Kolejne. Lody, piłka. Lody, piłeczka. Tu są lody. I tu są lody. I tu piłka. Kolejne symbole. Chmura i łódź. Chmurka, łódź. Tu jest chmurka. Tu jest łódka. Chmurka i łódź. I ostatni tutaj symbol to shorty i okulary. Shorty, okulary.
Tutaj. I tu są okulary. Teraz mamy flaming i kostkę. Tu jest kostka. A gdzie się schował flaming? Tutaj. Dobra. Kolejne symbole to kapelusz i żółw. Jest kapelusz. Tu kapelusz i żółwik. I tu jest kapelusz. I tu kapelusz. No i symbole kończą się. Słońce, napój. Słońce, napój. Tu słoneczko, tu napój. I tu napój. Tu blokuje kompas, tu blokuje grzybek. I wychodzi na to, że to Paradiso również jest puste. T, F i H, tak jest. Również jest puste, ale to nic, kochana, nie przejmujemy się. Zdrapki takie są. Jak chcemy, żeby dały cokolwiek, to się zablokują i koniec. Ja Ci pięknie dziękuję za obecność na mojej imprezce, za piękny prezent i dodatek w postaci zdrapek, które widzisz, są jakie są. Dla Tereski zostawiamy ogromne serduszka w komentarzach, a ja pięknie dziękuję wszystkim za obecność na tym odcinku i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Pa!